Życzę Wam szczęśliwego nowego roku! Częstochowa!
Drodzy Państwo, spoglądam na prawo, na lewo, na środek. Widzimy naprawdę mnóstwo ludzi, którzy tutaj przybyli na plac Biegańskiego.
Gdzie jest najwspanialsza publiczność? Gdzie są ci, którzy się najlepiej bawią? Dokładnie, to wy jesteście właśnie.
5, 4, 3, 2, 1,
Życzę wam, żeby ten przyszły rok, 2016, był pierwszym z najpiękniejszych dni w waszym życiu.